Niektóre teksty biblijne brzmią wspaniale. Kiedy się je słucha, to myślisz tak, wow! Ale potem rodzi się drugie, druga myśl. Ale jak? Jak to działa w praktyce? Dlaczego o tym mówię? Bo za chwilę przeczytamy taki tekst biblijny, ponieważ przyglądamy się różnym aspektom modlitwy. Przeszliśmy już nauczanie Jezusa w Ewangelii. Na poprzednie nagranie było o dziejach apostolskich, a teraz idziemy w nauczanie świętego Pawła Apostoła o modlitwie. Jesteśmy w liście do Rzymian w ósmym rozdziale, wiersze dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem. Brzmią one następująco. Podobnie także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha, wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. I teraz, kiedy szukałem przez lata odpowiedzi na pytanie, co to znaczy, że Duch przyczynia się za nami w błaganiach, w naszej słabości, to znalazłem takich sześć odpowiedzi, które chcę omówić. Jedni powiedzą, że to jest wtedy, kiedy ty po prostu gryziesz ściany na modlitwie, w tym znaczeniu, że naprawdę po prostu jesteś, jesteś ciągle rozproszony, nic nie możesz sklecić żadnego sensownego zdania, ale Duch Święty w tobie się modli. Inni powiedzą, że to jest wtedy, kiedy korzystasz z daru języków, czyli modlisz się w języku, którego nigdy się nie uczyłeś, a który jest darem Ducha. Inni z kolei powiedzą, że taka modlitwa oznacza szczególnie natchniony rodzaj modlitwy, że modlisz się o coś w sposób bardzo natchniony i potem widzisz tego rezultaty. A inni powiedzą, nie, wcale nie. To oznacza, że ty nawet jesteś nieświadomy, że Duch Święty cię prowadzi, bo kiedyś się o coś modliłeś, na przykład nad kimś i ta modlitwa zaskutkowała, Bóg coś uczynił dla tej osoby, chociaż ty nie wiedziałeś, że masz się o to pomodlić. Inni z kolei powiedzą, że to jest taki smutek, który odczuwasz, na przykład smutek, że ludzie idą do piekła i zaczynasz się modlić o to, żebyś mógł im głosić Ewangelię. A inni powiedzą, nie, to jest taka radość, taka doskonała radość, kiedy widzisz, że Bóg jest wszystkim, czego potrzebujesz, nawet kiedy są trudne okoliczności. Ja myślę, że te sześć aspektów to są takie podstawowe aspekty, które oznaczają, co to znaczy, że Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Myślę, że tego jest trochę więcej, ale tym sześciu aspektom się przyjrzyjmy. Pierwsze. Myślę, że każdy, kto poważnie traktuje relację z Bogiem, modli się już dłuższy czas, ma takie doświadczenia, kiedy w modlitwie nic, dosłownie nic się nie dzieje. Pamiętam taki moment, kiedy byłem na modlitwie i no po prostu nic. Modliłem się jeden dzień, drugi, trzeci, czwarty. Miałem bardzo ważną sprawę, ale nawet kiedy przychodziłem na modlitwę, to byłem w takich nerwach, w takich emocjach, że po prostu nie byłem w stanie nic powiedzieć Bogu. Ciągle byłem rozproszony, ciągle się martwiłem. Co więcej, wychodziłem z modlitwy i nie byłem uspokojony, byłem tak samo rozdrażniony, jeżeli nawet nie bardziej, jak kiedy wchodziłem na modlitwę. Wiem, dla niektórych może brzmieć to tak heretycko, jak możesz wyjść bardziej rozdrażniony z modlitwy niż przyszedłeś?
Niestety tak było. I ewidentnie to była moja słabość. I pamiętam taki moment, to chodziło o pewną ważną rozmowę w moim życiu. I pamiętam taki moment, kiedy miałem iść na tą rozmowę i pomyślałem sobie, dobrze, tego dnia przyjechałem wtedy do innej miejscowości, przyjadę z rana w, po, w pokoju hotelowym spędzę godzinę albo dwie na modlitwie i potem pójdę na to spotkanie. No proza życia była taka, że jeden pociąg się opóźnił, drugi, ja przyszedłem, tylko zdążyłem e, przebrać się szybko w taki elegancki garnitur i wychodziłem i nagle sobie przypomniałem, no tak, e, byłem w tych pociągach, e, tam się denerwowałem, teraz miałem się pomodlić, nie mam kiedy i po prostu klęknąłem i powiedziałem, Boże, składam to w Twoje ręce. I to było wszystko. Wstałem, nic, mój stan emocjonalny się nie zmienił i ta rozmowa poszła nadspodziewanie dobrze. Byłem po prostu zszokowany. I dla mnie to było ewidentne, że chociaż ja w tej modlitwie niczego takiego nie doświadczałem, to jednak Bóg działał. Duch Święty modli się, kiedy widzi nasz wysiłek, nasze staranie i to tym bardziej nas utwierdza, że to Bóg robi, a nie my. Drugi aspekt, dar języków. Mówiłem o darze języków w nagraniach z drugiego sezonu, kiedy mówię o poszczególnych charyzmatach, omawiam to jeszcze, będę to omawiał w kolejnych nagraniach. Czym jest dar języków? To jest zdolność do modlenia się w języku, którego nigdy się nie wyuczyłeś. I nie, niewątpliwie to spełnia to kryterium. Duch Święty nas wtedy pobudza. Czasami jest taka sytuacja, nie wiesz, o co się modlić, nie wiesz, jak się modlić. Po prostu się modlisz. Czasami dostaję es em es od znajomych, proszę o modlitwę. Ja nie wiem, co się z nimi dzieje, nie wiem jak. Po prostu modlą się w językach. I ja modlę się w językach za nich i wierzę, że Bóg działa. Trzeci aspekt modlitwy to jest ten szczególnie natchniona modlitwa. Pamiętam taki, kiedyś zabrałem mojego znajomego do kościoła, on takim był poszukującym człowiekiem, ale, ale jeszcze wtedy nie był człowiekiem, który można powiedzieć, że jest wierzący, ale na pewno był poszukujący. I pastor mówił kazanie i po skończonym kazaniu powiedział, a teraz każdy, kto chce, może wyjść do przodu i będziemy się za niego modlić. No i on wyszedł do przodu i pastor się za niego pomodlił, było uwielbienie, grała muzyka tam i pastor modlił się za poszczególne osoby, które wyszły. I on wrócił z tej modlitwy i mówi do mnie, czy, może, czy mogę zostać chwilę sam, bo mieliśmy już wychodzić. Ja mówię tak. Widzę, że on jeszcze tam no, kilka, ładnych kilka minut siedział w ławce kościelnej i potem wyszedł i mówi, wiesz co, gdyby nie to, że wiem, że on przyjechał do mnie dzień wcześniej, rano jedliśmy śniadanie, on się dzielił też po, pewnymi sytuacjami ze swojego życia, z tym, co aktualnie przeżywa. Potem poszliśmy na nabożeństwo. On mówi, nie mogłeś rozmawiać z tym pastorem, bo byłem cały czas z tobą. O, podszedłem, on mnie nie znał, położył ręce i dokładnie modlił się o te wszystkie sytuacje, które, które mają miejsce w moim życiu. Ponieważ znałem tego pastora, więc po dzień później, czy dwa, jak się z nim spotkałem, opowiedziałem tą historię. Mówi, wiesz co? Mówi, ja też już dawno czegoś takiego nie doświadczałem, że przyszedł człowiek, położyłem ręce i ja dokładnie wiedziałem, o co mam się modlić.
Albo może być dokładnie odwrotna sytuacja. Pamiętam kiedyś w takiej grupce modliliśmy się za poszczególne osoby, no i przyszła jakaś osoba, to, to trwało tak cały dzień, tak? Taką mieliśmy posługę modlitwy. Już to, to za dużo wzięliśmy wtedy na siebie, ale byliśmy młodsi, wydawało nam się, że jesteśmy niezniszczalni. I pamiętam osoba, która przyszła i ja położyłem ręce i po prostu się modliłem, modliłem i nic szczególnego nie czułem, jakiegoś prowadzenia Bożego, po prostu tak ogólnie się pomodliłem. I ten człowiek otworzył szeroko oczy i mówi: dziękuję. To była bardzo piękna modlitwa. Mówi, pomodliłeś się dokładnie o wszystko, co ja noszę w swoim sercu i teraz czuję taki pokój, jestem przekonany, że Bóg mnie wysłuchał. Czyli modlitwa była natchniona w tym znaczeniu, że naprawdę prowadził nią Duch Święty, ale ja zupełnie tego nie czułem. Ja po prostu modliłem się. Człowiek przyszedł, bardzo ogólnie powiedział, o co chce, żebyśmy się modlili. Ja się modliłem, a dla niego to była dokładnie, ta modlitwa była odpowiedzią Boga. Piąta rzecz, moment smutku. Inna z takich modlitw, kiedy przychodzili do nas ludzie i pamiętam taki znajomy przyszedł i mówi: pomódlcie się za moją znajomą, ma trudny czas teraz w życiu. To wszystko, co powiedział, ponieważ nie wiedzieliśmy to co, więc modliliśmy się w językach i w czasie tej modlitwy w językach ja czułem taki smutek. Kiedy się skończyła modlitwa, ja tam pod jakimś pretekstem wyszedłem, poszedłem do swojego pokoju i zacząłem płakać. Czułem taki smutek, jakbym kogoś bliskiego stracił. I przez tydzień ten smutek mi towarzyszył. Oczywiście na zewnątrz rozmawiałem, nawet śmiałem się z jakichś dowcipów, ale w środku czułem olbrzymi ból. I po tygodniu spotkałem się z tym znajomym i on mówi: wiesz co, dzięki za tą modlitwę. Tak naprawdę powiedziałem, że to znajoma, a to była moja siostra. Moja siostra poroniła, straciła dziecko. I ja myślę, że to jest to, co Biblia nazywa duchowym brzemieniem, że Bóg przez jakiś czas pozwolił mi nosić jej smutek, żeby pomóc jej. Czyli tak jak dźwigamy ciężar fizyczny i ktoś przychodzi i nam pomaga, tak samo ona dźwigała to poczucie straty i Bóg pewnie wziął tę część tego poczucia straty i włożył to na mnie, żebym przez jakiś czas to nosił, żeby jej było trochę lżej. I ostatnie to jest duchowa radość. Pamiętam taki moment, modliłem się w pew- o pewną rzecz, nie wiedziałem, czy ona pójdzie dobrze, czy źle, nie było to zależne ode mnie. Ja już zrobiłem wszystko, no i czekałem na decyzję innych osób. I to była sprawa zupełnie biznesowa, tak, czy przyjmą mnie do pewnego projektu, czy nie. I pamiętam, któregoś dnia modliłem się i chciałem prosić Boga, że Boże, no chciałbym być w tym projekcie, to mi da możliwości rozwoju, to da pieniądze naszej rodzinie. I kiedy zaczynałem się o to modlić, nagle poczułem taką radość, że usiadłem i zacząłem się najpierw uśmiechać, a potem zacząłem się śmiać.
I po tej skończonej modlitwie czułem taką radość i myślę, tak, to jest Boża odpowiedź. Bóg dał mi tą radość, żeby potwierdzić, że będę brał udział w tym projekcie. Kilka godzin później ci ludzie zadzwonili, ja nie wiedziałem, czy zadzwonią tego dnia, czy za kilka dni, powiedzieli, hej Andrzej, zdecydowaliśmy cię przyjąć do tego projektu. I to był ważny projekt dla nas. Więc pokazałem tutaj kilka takich sześć rzeczy, co to znaczy, że Duch Święty wspiera nas w naszej słabości. Nie musimy się bać naszej słabości, możemy wierzyć, że jest Duch Święty, który nas w tym prowadzi. I Duchu Święty, bardzo Ci dziękuję za każde z tych doświadczeń. Dziękuję Ci, że Ty mnie prowadziłeś, prowadzisz i będziesz prowadził. Dziękuję Ci za każde doświadczenie mojej słabości i mojej bezradności, kiedy się modlę, ponieważ wierzę, że wtedy, kiedy staję słaby i bezradny, to nie polegam na sobie, ale na Tobie i Ty przychodzisz i zaczynasz czynić te rzeczy, których ja nigdy jako człowiek bym nie zrobił sam z siebie, ale Twoja moc przychodzi i temu towarzyszy. Dziękuję Ci za to. Amen.